Znajdujemy się na naszym placu manewrowym. Ja chciałem przedstawić Wam pojazd do kategorii AM. Do tej pory, do końca 2023 roku, na kategorię AM mógł być tylko pojazd dwukołowy. I na egzaminie państwowym i my również posiadamy taki pojazd, to był Romet. Natomiast od tego roku, od 2024, od 1 stycznia, jest możliwość realizacji kursu na kategorię AM na pojeździe na czterokołowcu. O co tu chodzi? W ustawie jest napisane, że może to być pojazd dwu-, trój- lub czterokołowy. I teraz mamy taki pojazd jako jedyni póki co we Wrocławiu i spróbujemy realizować te kursy. Mamy chętne osoby, część osób realizuje na dwukołowcu, część na czterokołowcu. Jaka jest różnica? Chodzi głównie o to, chodzi o to właśnie, że łatwiej jest zdawać na czterokołowcu. Dlaczego? Dlatego, że te zadania, które mamy na egzaminie państwowym, to są zadania z kategorii B. Czyli jak widzicie, mamy tylko do realizacji łuk. Tobiasz wykonuje ten łuk po raz drugi. Przed chwileczką instruktor Grzesiu zrobił z Tobiaszem po raz pierwszy, teraz po raz drugi. I to jest wszystko. I dodatkowo jeszcze górka pozostaje w zakresie tej kategorii. Jak widzicie, to jest mały pojazd. Oprócz tego, co tutaj będziemy robić w zadaniach egzaminacyjnych na placu manewrowym, mamy jeszcze do dyspozycji zadania egzaminacyjne. Tak, mamy jeszcze zadanie egzaminacyjne oczywiście w ruchu drogowym. Oprócz placu manewrowego, czyli tego łuku, czyli jazda pasem ruchu do przodu i do tyłu, mamy jeszcze górkę, tak jak wspomniałem, i zostanie nam tylko jazda w terenie tutaj strefie egzaminacyjnej, w terenie zabudowanym. I to będzie jeszcze dodatkowo jeszcze parkowanie, może być parkowanie po skosie przodem, może być prostopadłe przodem i może być równoległe tyłem. Te zadania w zasadzie, które występują w zakresie kategorii B. Natomiast jeżeli mówimy o pojeździe Dwukołowcu, czyli tak zwykłym motocyklu, czyli motorowerze. Pamiętajmy, że w tej kategorii to nie jest automat. Tu w czterokołowcu jest automat, ale w dwukołowcu już w zwykłym takim skuterze będzie to pojazd z zmianą biegów, czyli nie będzie w automacie, czyli z możliwością zmiany biegów. Zadania, które trzeba będzie wykonać, to mniej więcej to, co tutaj widzicie. Pan tutaj wykonuje zadania z kategorii A, ale też takie ósemki trzeba będzie zrealizować. Tutaj mamy pojazd do kategorii AM, w którym właśnie, tak jak wcześniej wspomniałem, no musimy zmieniać biegi, to nie jest automat. Zadania egzaminacyjne, które są, to właśnie chciałem zasygnalizować, że to są w zasadzie takie same zadania egzaminacyjne jak na kategorię A. Jak tutaj widzimy, pan trenuje, akurat trenuje wolny slalom. I właśnie z jednym z elementów, które trzeba zrealizować na egzaminie, na kategorię AM, to będzie właśnie między innymi to zadanie. Do tego oczywiście są ósemki, które trzeba wykonać. Jest szybki slalom, ale w tym szybkim slalomie wyjątkowo nie mierzymy prędkości, bo w kategorii A jest mierzona prędkość, tutaj w kategorii AM nie. A poza tym wszystkie zadania są takie same jak na kategorię z grupy A. Dlatego dla porównania na czterokołowcem jest dużo łatwiej, bo tutaj mamy tylko łuk i górkę. Tobiasz właśnie już samodzielnie, jak widzicie, instruktor wyszedł z samochodu. To są naprawdę pierwsze podejścia do realizacji tego zadania egzaminacyjnego.
Teraz tak jak wyjeżdżam z garażu.
Samochód musi się zmieścić w tej kopercie wyznaczonej, bez problemu się mieści.
I tam mama stoi, tam mama stoi. Pachołek to mama stoi, żebyś na but jej nie najechał.
Bardzo ładnie, Tobiasz, skup się. Tak jak teraz, bardzo ładnie.
Jeszcze patrz, nie tam na motocyklistę.
No i właśnie o to chodzi. I to zadanie będzie poprawnie wykonane w ten sposób. I dodatkowo oczywiście jeszcze jazda pod górkę, ruszanie z hamulca ręcznego.
A teraz jak się odwrócisz, to masz idealnie na środku
Tobiasz bardzo dobrze sobie radzi. To jest trzecie czy czwarte podejście do tego łuku. Już samodzielnie realizuje to zadanie egzaminacyjne. Jedno z dwóch na placu manewrowym. Oczywiście jest jeszcze obsługa, którą trzeba będzie zrealizować, ale to już jest bardzo łatwe zadanie. Tutaj mamy pana, który realizuje zadanie, to jest jazda, czyli tak zwana ósemka i w kategorii AM również występuje. Dlatego namawiam do realizacji kursu kategorii AM na czterokołowcu, bo na pewno dużo łatwiej Wam będzie zdać egzamin. Oczywiście w późniejszym czasie możecie oczywiście przyjść do nas i potrenować jazdę na dwukołowym pojeździe, czyli na motocyklu, Romecie w tym przypadku, bo na takim dysponujemy. I taki jest też na egzaminie państwowym, tak jak wcześniej mówiłem, ale po zdanym egzaminie, czyli zamknięciu tematu kategorii AM, można spokojnie do nas podjechać i potrenować jazdę już na dwukołowym pojeździe, tak jak wcześniej wspomniałem. Także zachęcam do realizacji kursu w zakresie kategorii AM. Tak jak wiecie, od 14 roku życia już możecie jeździć takim pojazdem. Zapraszam również do oglądania naszych filmów na naszym kanale, do subskrybowania, lajkowania, wpisywania komentarzy.